Mówi się, że się nie uczą, że są leniwi, że nic im się nie chce. O kim ja mówię? O współczesnej młodzieży w Warszawie. Ale trafiłem w miejsce, gdzie młodzież jest chętna do pracy i ma wyniki. To Politechnika Warszawska. Moi drodzy, przedstawiam wam drużynę Skarabeusza. Chodźcie, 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 chodźcie. Chodźcie tutaj do mnie. Dzień dobry, chłopaki, zatrzymajcie się tutaj. Rozumiem, że to, co pojechało, to jest właśnie marsjański robot Skarabeusz waszej produkcji.
Tak, dokładnie.
Jak długo trwały prace nad stworzeniem tej maszyny? Jak się okazuje, nieco zawodnej, ale będziemy nad tym pracować.
Tak, <clears throat> przepraszam.
Nie ma za co przepraszać, przyjacielu drogi. Kolega zaraz, bo on ma ciężki sprzęt, może dlatego to go zdeprymowało. Ten Skarabeusz teoretycznie co potrafi?
Badać skład gleby, skład powietrza, wykonywać proste prace konstrukcyjne albo na przykład zawieźć apteczkę rannemu astronaucie.
Albo, no właśnie, każdy z was jest odpowiedzialny za produkcję jednej części. Twoja działka to która?
Nowe podwozie.
Nowe podwozie.
Tak, te zdjęcie, które pokazywane było w mediach, te złote, takie srebrne, złoto-srebrne, wykonujemy w pewnym zakładzie i to, co widzimy teraz, było wykorzystane tylko przez studentów, wykonane przez studentów, a te nowe zostanie wykonane w zakładzie przez profesjonalistów, a my wyślemy własne projekty, bo jesteśmy mechanikami, konstruktorami i jakby w tym się specjalizujemy.
Ja wam teraz zdradzę, że to, co oglądamy, to jest, można powiedzieć, coś w rodzaju bazy, ponieważ prawdziwy Skarabeusz, który pojedzie na konkurs do Stanów Zjednoczonych, dopiero powstaje. Co to będzie i jak bardzo będzie się różniło od tego, co widzimy? Co jakoś tam jeździ.
Rzeczywiście, będzie się różniło nawet w ten sposób, że będzie miało dodatkowe oprzyrządowanie do badania, tak jak przed chwilą mówiliśmy, badania składu gleby i na przykład ramię, które będzie mogło wykonywać różne prace. No i oczywiście będzie posiadało również komputer pokładowy, który tutaj widać.
A, to jest część komputera, rzeczywiście elegancki.
Dobra. Tak. Jest. Tak. Co mógłbym więcej powiedzieć?
Jest... Co możesz więcej powiedzieć? Ty jestem, się rozumiem, komputerowcem, tak?
No tak, zajmuję się akurat w tym momencie pracą nad komputerem.
Czy komputer w takim cudzie jest potrzebny bardziej do tego, żeby nim gdzieś na Marsie sterować, czy do tego, aby analizować na przykład zdobyte próbki?
To i to.
Czyli i analizować próbki, jak i umożliwić mu sterowanie bezprzewodowe z bazy. No i to tyle.
Dobrze, przechodzimy teraz do kolegi, który już, mam nadzieję, teraz już spokojnie, wszystko dobrze?
Oczywiście.
Pokaż nam na tym ekranie, bo wiem, że masz takie możliwości, jak będzie wyglądał Skarabeusz w wersji ostatecznej, która pojedzie na konkurs do Stanów Zjednoczonych. Prestiżowy konkurs. Ja tylko dodam, że to jest jedyna maszyna tego rodzaju z Europy, która pojedzie do Stanów Zjednoczonych.
Tak. Następny model Skarabeusza będzie już czterokołowy, nie tak jak teraz sześciokołowy. Będzie miał tylnie i przednie koła, tylko że te koła będą skrętne. Nie tak jak tutaj jest, że jeździ jak czołg sześcioma kołami, tylko będzie czwórka, tych nie będzie środkowych.
Tylko czwórka.
Te koła będą przednie i tylnie skrętne, czyli będzie mógł tak jak samochód skręcać przednimi i tylnymi kołami, co pozwoli dość ciasne skręty wykonywać. W tej chwili no, pracowaliśmy nad takim podwoziem sześciokołowym, lecz nie spełnił naszych oczekiwań. Dlatego
Bo z trudem jeździ po auli Politechniki, a co dopiero o Marsie tutaj wspomnieć. Ja jeszcze tu do kolegi najpierw. Masz tam jakąś wizualizację tego tutaj? Możemy to zobaczyć? To za chwilę. Ty się przygotuj, a ja zapytam kolegi kolejnego.
wizualizacja, tak.
Czy to jest tak, że jak przychodzisz na zajęcia, to mówisz, ja nie mogę pisać tego kolokwium, bo ja tu pracuję nad Skarabeuszem, wersja 1, 2, 3.
Niestety nie ma tak dobrze. Przychodzę na zajęcia i prowadzących za bardzo nie interesuje, co ja robię po zajęciach. Oczywiście są pełni podziwu, kibicują nam, ale niestety kartkówkę trzeba napisać.
Ale to nie będzie wasza praca inżynierska na koniec studiów, czy może być?
Jak najbardziej może być. Nawet w tej chwili część projektów jest realizowana jako zadania z przedmiotów na uczelni i za to są oceny.
Pytałem innych kolegów, twoja działka w Skarabeuszu to jest która?
Aparatura naukowa.
Aparatura naukowa. Co on będzie miał? Bo ja sobie wyobrażam, że robot marsjański to powinien mieć takie ramię na przykład i ono będzie brało skały, albo będzie miał jakąś taką sondę, albo czujkę. Jak wygląda, albo jak będzie wyglądać ta aparatura naukowa?
Tak, ramię będzie, z tym, że będzie przeznaczone do konkurencji inżynierskiej, czyli tak jakby dokona naprawy pewnego urządzenia, które zgodnie z założeniem konkursu teoretycznie się zepsuło.
A czy ten Skarabeusz będzie potrafił tyle, że będzie mógł wspomóc astronautę?
Dokładnie o to chodzi, o to chodzi. W niektórych warunkach astronauci nie mogą być, nie mogą pracować, nie można ich wypuścić. Za to jeśli wyślemy tam robota, musi mieć takie możliwości, żeby wykonać to zadanie.
Dobrze, ruszamy z nim znowu? Dobrze, uwaga, musimy ten kabelek przyłączyć do tej śrubki i... O, iskry poszły, dobrze. Pojechał czy nie pojechał? Z trudem, ale jedzie. No jak tam panowie, jak tam z naszą tak naprawdę wizualizacją, bo wiem, że jesteście przygotowani.
Tutaj mamy
Pokażmy do kamery.
I tu mamy już coś na kształt Marsa.
Tak, tu jest Mars, wizualizacja tego, jak miał wyglądać ta wersja właśnie na Marsie. Tutaj pokazane jest, jak jedzie po tym terenie.
To jest pierwsza wersja, tak.
To pierwsza wersja, tak, całego łazika. Kolejną wersją, tutaj właśnie pokażę.
Zmieniamy teraz. O, no proszę, to normalnie mogłoby po ulicach jeździć w dobie kryzysu motoryzacyjnego.
No to już jest zupełnie inna konstrukcja, znacznie sprawniejsza w jeździe, znacznie wytrzymalsza i oczywiście lepiej się prezentuje, jak widać. Poza tym tamta konstrukcja jest wykonana z naszych jakby studenckich funduszy, z drobną tylko pomocą sponsorów, więc to było takie pierwsze testy.
Ja na przykład rozpoznaję, że ta wersja robocza, tak mi się wydaje, że te zawiasy i sprężyny to trochę jak od tapczana mojej babci albo wersalki, jak mówią w niektórych częściach Polski.
To się wszystko zgadza, tylko z tym, że nie od babci, tylko od cioci. Ale to wszystko w porządku.
A, od cioci. Pozdrawiamy ciocię jak najbardziej. Czy możesz tym poruszyć na ekranie, czy jeszcze nie?
Nie, to się jeszcze nie porusza, ponieważ to jest taki projekt. Dopiero będziemy budować. Na razie jesteśmy w trakcie projektowania tego sprzętu. Czekamy na razie na pomoc sponsorów, żeby części tutaj zakupić, ponieważ to już są droższe rzeczy i nie można tego tak po prostu z studenckimi środkami załatwić.
Wykonać. Koordynatorze, na chwilę jeszcze, bo wiem, że jesteś tak zwanym koordynatorem. To wszystko wygląda momentami nawet zabawnie, ale my wbrew pozorom mówimy... Tu jest kamera, tu. My wbrew pozorom mówimy o poważnych pieniądzach i poważnym konkursie. Gdybyśmy merytorycznie przybliżyli tym, którzy oglądają, o jaki konkurs chodzi i o jakich pieniądzach mówimy, których szukacie.
To jest konkurs University Rover Challenge organizowany w Stanach Zjednoczonych na pustyni w stanie Utah, w symulowanej bazie marsjańskiej. Nasz robot zostanie wykonany do końca marca, właśnie ta wersja, którą
To my już się umawiamy, że my z końcem marca umówimy się w tym samym wnętrzu i przyjedziemy testować nową wersję.
sądzę, że to bardziej by się nadawała do tego jakaś piaszczysta pustynia, znaczy powiedzmy, prawda, do testu.
Mamy plażę w Warszawie, o.
Idealne plaże, by się do tego nadała. Zmienimy całkowicie konstrukcję, właśnie to zaprojektowane, które Państwo mieli wcześniej Państwo widzieli. To jest ta nowa zaprojektowana przeze mnie nowe podwozie i właśnie staraliśmy się dobrać, to jest tak naprawdę nowa generacja łazików. To, co było do tej pory wysłane na Marsa, to nie są takie łaziki jak ten nasz, ponieważ w tej chwili jakby konstruowane są łaziki wspomagające pracę astronautów i to należy na to nacisk dać, prawda? Ponieważ te poprzednie łaziki właśnie osiągały niewielkie prędkości. Nasz będzie mniej więcej proszę się z prędkością 14 km na godzinę do 30 nawet.
To szybko.
Tak. I będzie prawą ręką astronauty, ponieważ ma wykonać prace naprawcze i to wszystko w bazie na Marsie.
A i trzeba by się z tym łazikiem zaprzyjaźnić, na przykład w chwilach samotności gdzieś tam hen w kosmosie.
Oczywiście, ale nie sprawia większych problemów.
Szukacie sponsora. Tak naprawdę jaka firma was interesuje i jakie pieniądze trzeba by mieć, żeby zainwestować w tą marsjańską technologię z Politechniki Warszawskiej?
Tak. Z Politechniki Warszawskiej wystarczy 100 tysięcy złotych i jedziemy do konkurs, ale gdybyśmy robili to w firmie porządnej, no to myślę, że projekt byłby warty jakieś 2 miliony złotych, ale my za 100 tysięcy złotych zrobimy tego robota i wyjedziemy na konkurs i bez problemów.
I go wygracie, możemy to.
Tak, myślę, że nie będzie problemów, jeśli zabudujemy tą wersję, którą teraz zaprojektowaliśmy, ponieważ ta niestety się, znaczy z tą mamy pewne problemy, jak widać.
No dobrze, chłopaki, to co, bawimy się dalej, czy postanowiliśmy zrobić jeszcze, bo on, rozumiem, że na przykład te koła to jest wersja też robocza zrobiona, taki to dźwięk wydaje, co to jest?
To są model wersji studenckiej.
No mocno studencka,
Tak, bardzo typowo studencka. Koła to jest mocna improwizacja, jest to pianka do ocieplania rur, a opony są wykonane z gumowej wycieraczki, gdyż bieżnik takiej wycieraczki jest, mówię wam, fantastyczny.
ale przynajmniej się nie przebiją.
Nie przebijał się.
Dobrze, co tutaj jeszcze wykorzystano, oprócz tego, że mówiliśmy o kanapie cioci?
Profile aluminiowe, także ze sklepu. Mnóstwo śrubek, nakrętek, żeby to wszystko razem się trzymało. Akumulator dodam, że znaleźliśmy po prostu w szafie.
W szafie albo na śmietniku. Uwaga, odjeżdżamy, a ja tylko dodam, że już jesteśmy umówieni na prezentację i jeżdżenie nowym marsjańskim łazikiem prosto z Politechniki. Cześć, cześć Skarabeusz, cześć, cześć, cześć. No i tam kabelek. I pojechali.